Przed nami kontynuacja dzisiejszych zawodów drużynowych. Pierwsze trzy grupy konkursowe na skoczni na Vikersund o punkcie HS na 225 metrze. Emocji nie brakuje, tych świetnych lotów na szczęście też zaczęło przybywać. W stosunku do serii próbnej trochę ten poziom robi się wyższy. Została ostatnia grupa, która przesądzi o tym, kogo zobaczymy w serii finałowej. Na razie na prowadzeniu drużyna Finów, na drugim miejscu Kazachowie z Estończykami, później Rosjanie, Słoweńcy, ekipa Francji i Kanady, później Czesi, Norwegowie. No i potem ekipy, które walczą o byt w serii finałowej, czyli Szwajcarzy i Polacy, ale tutaj faworyci oczywiście to Szwajcarzy, którzy przypomnieli sobie o serii próbnej, która dla nich była przecież bardzo udana. Przed nami ostatnia grupa pierwszej serii konkursowej, prawdopodobnie ostatnia grupa z polską drużyną w tym konkursie. Jacques Mogel, a więc Słowenia na początek. Jacques Mogel, no solidnie, ponad 205 metrów, 210, a więc Jacques Mogel także nie zawodzi. Noty 19, 18,5 dla Słowenii to jest wielki konkurs, bo oni mimo słabego otwarcia potrafili się podnieść i powalczyć o jak najwyższe miejsce. Także na razie ta pierwsza seria w miarę szczęśliwa w tym kontekście. Teraz Kazachowie ze Estończykami. Sabirżan Muminow trochę gorzej. Trochę gorzej sylwetka, ale 200 metrów też przekroczone. Dokładnie 201 uzyskał Muminow, noty 19, 18,5 punktu, przewaga nad Słowenią 15,6 punktu. Trochę mniejsza niż była, no ale postawa ogólnie drużyny całkiem przyzwoita. Tymczasem drużyna Czech, Roman Koudelka. Czesi szóste miejsce po trzech grupach. Koudelka nie zawiedzie, tu będzie ponad 200 metrów, więc Czesi tutaj bez wątpienia na pewno w serii finałowej, mimo że w serii próbnej była katastrofa. 211 metrów, noty 19, 18,5 punktu. Oczywiście Czesi na trzecie miejsce, ale na pewno w serii finałowej. Drużyna Finów. Janne Ahonen. No, prowadzenie wydaje się formalnością, bo wystarczy 190 metrów, ale Ahonen napotyka problemy. Problemy, które odbiorą prowadzenie Finom. 185,5 metra tylko Ahonena, noty 19. Drużyna na drugim miejscu, 0,7 punktu za Kazachami i Estończykami. Niespodziewanie Finowie tracą to, co mieli. No, ale jest jeszcze seria finałowa, więc te 70 punktu można łatwo oczywiście odrobić. Simon Ammann.
Simon Ammann pieczętuje awans Szwajcarów. Koniec marzeń Polaków o serii finałowej. 199,5, noty 19, 19,5 punktu. Szwajcaria na razie na ostatnim miejscu, ale wiemy, że Polska nie wyprzedzi. Duże straty potrzebne. Tymczasem i Kanady Vincent de Savoie. Dla nas pocieszenie jest takie, że drugie miejsce utrzymamy w klasyfikacji turnieju RAW AIR. To jest nasza pierwsza wpadka w tym turnieju. Będziemy czekać aż na wpadkę Norwegów, no bo wtedy szanse się wyrównają. 201,5 metra Vincent de Savoie, 4 dwudziestki, 1 19,5. Takie noty dostaje Francuz. Drużyna jest czwarta. 5,2 przed Czechami. Tutaj drużyna akurat nie zyskuje, zyskuje na tym, że odrabia część strat do Finów. No i teraz drużyna Rosji, która może odzyskać prowadzenie. Daniel Zandrejew potrzebuje do tego celu 210-211 metrów. Zandrejew jest na dobrej drodze. Ta trajektoria lotu może dać mu te 210 metrów, ale nie da. Troszkę zabraknie. Rosja będzie na miejscu trzecim. 201,5 metra. Noty 19, 19,5. To, co się zmieniło, to różnice punktowe. Rosja traci tylko 7,5 punktu do lidera, do Kazachów i Estończyków. Także tu walka znowu będzie bardzo zacięta na pewno. No i drużyna Polski. Kamil Stoch, bez względu na wynik, nie da nam chociaż liczymy, że oczywiście dobrze. No ale zmieni w sytuacji. Kamil nie zawodzi. Odległość 209,5, noty 19, 18. Walkę przegrywamy. No ale przegraliśmy do 10 punktów, ale przegraliśmy różnicą 90. W tym momencie straty, to my będziemy tracić dzisiaj. Norwegia traci do nas 36 punktów. Tyle potrzebują, by kosztem Norwegowie. Norwegia na siódmym. No tak, przyleciał ten moment, kiedy te punkty dla Polski. No i Norwegia z awansem z miejsca siódmego. 208 metrów Fannemela, 19, 18,5, a więc bez finałowej. Po raz pierwszy w tym turnieju. Na półmetku prowadzi ekipa Kazachów i Estończyków, ale przewaga jest minimalna nad Finlandią, która jest na drugim miejscu. Trzecie miejsce Rosji, czwarta Słowacja. Na piątym miejscu drużyna Francji i Kanady, później drużyna czeska. Norwegia na siódmym miejscu, która dzięki dobrej postawie Fannemela jeszcze ma powalczyć o niż siódme. Ósma Szwajcaria, która na ósmym miejscu pozostanie po serii finałowej. No i bez Polacy, którzy byli mniej konsekwentni, szczególnie które nie wyciągnął wniosków z serii. Szczęście do tej skoczni. Zdarza się, trzeba przygotować się na jutro, bo jutro kolejna odsłona rywalizacji. Jutro znowu, żeby dały znacznie lepiej. Przed nami połowa, widzimy ekipy doskonałej, bo każda ekipa miała swoje mankamenty.
Ledwo 200 metrów w ekipie A jest Andrzejew, lotu Wasilia. W ekipie Słowenii Peter Prevc przegrał z warunkami, no i Lovro Kos ledwo 200 metrów przekroczył. W ekipie Francji Lamy Chappuis i Soukup, no i jeszcze Savoie z niedosytem, jeśli chodzi o w ekipie czeskiej też znajdą się mankamenty. W każdej ekipie były jakieś niedociągnięcia, więc w się rywalizacja na błędy, bo tych błędów rzeczywiście <laughs> na pewno będą iść. Przed nami finałowa otwierają ekipa Słowenii. W ekipie Słowenii Peter ma coś do udowodnienia. Pierwszy lot zmanipulowany przez warunki wietrzne, które no, nie ułatwiały mu zadania. Teraz na czysto 178,5, czyli jeszcze gorzej. Noty 18, 18,5 punktu, więc Słowenia na razie tak jak w pierwszej serii zawody. Teraz Kazachowie z Estończykami. Siergiej Tkaczenko 208 metrów w pierwszej serii. Tkaczenko w serii finałowej, no ciekawe, ciekawe, też ponad 200. A więc przewaga nad Słowenią. 209 metra, noty po 19, wyraźnie nad Słowenią. Przewaga prawie 60. Teraz drużyna Czech, która może dogonić Słowenię. Wiktor Polaszek w pierwszej serii uzyskał 190 metrów. Teraz chyba będzie podobnie, więc nie wydaje mi się, żeby tutaj do Słowenii doskoczył, chociaż w drugiej fazie jednak troszkę ten 190 metra, 15, 19, miejsce drugie Słowenią, ale tylko o 6 punktów. To jest przewaga, która nic nie znaczy w kontekście następnych trzech. Drużyna Eetu Nousiainen 207 metrów w pierwszej serii. Teraz Nousiainen aktywnie, aktywnie w powietrzu i dobry wynik. 204 metry. <clears throat> Noty 20, 19,5 punktu. Jest miejsce drugie dla Finów. Zostało prawie 7 punktów do Kazachów i Estończyków, którzy prowadzenie utrzymują. Teraz drużyna Szwajcarów. No oni walczą pietruszkę tak naprawdę tutaj. O ewentualny cud, który da im awans z miejsca ósmego na może siódme albo szóste. Dominik Peter 118 metrów. Teraz dużo lepiej sobie poradził szwajcarski zawodnik. 211 metrów. 211, noty 20, 19,5 punktu, jedna dziewiętnastka. Na razie najdłuższy lot serii finałowej. Ale straty do rywali oczywiście są duże. Nie ma co ukrywać. Teraz ekipa Francji i Kanady. Roman Lamy-Chappuis. 196,5 metra w pierwszej serii, teraz 200. I to na 200. Proszę.
Chapuis 215,5. Teraz to on ma najdłuższy lot tej grupy i w ogóle tej serii finałowej. 215,5 metra, noty 19, 18,5 punktu, 1 osiemnastka, która została tu odrzucona, 19. Drużyna jest trzecia, wyraźnie przed Czechami, ale też 18 punktów za Finlandią, więc tutaj tak bardziej pomiędzy ekipa Francji i Kanady teraz się usadowiła. No i drużyna Rosji, Jewgenij Klimow, 215 metrów w pierwszej serii. Teraz Klimow krócej. Krócej, ale też ponad 200, no nie, niekoniecznie. 199,5, noty 19. Rosja utrzymuje trzecie miejsce, ale ich przewaga na czwartym miejscu stopniała do punktów 4,9. No i teraz Norwegowie zamykają grupę. No szansa na miejsce szóste, bo tutaj kosztem oczywiście Słowenii. Ten awans. Daniel Andre Tande, 202 metry w pierwszej serii. Teraz Tande w serii finałowej podobnie, troszkę dalej niż w pierwszej serii, ale to, znaczy, czy to jest dłuższy lot? No nie. 199,5, noty 19, 19,5. Cały czas siódma, ze stratą 1,1 do Słowenii. 1 dziesiąta i 6,2 do Czechów. A więc Norwegia otwiera sobie drogę na walkę o miejsce piąte w tym momencie. To Szwajcarzy, którzy do Norwegii punktów 46,1. Kazachowie zastępczy na Finlandii, trzecie miejsce Rosji. Później Francja z Kanadą, Czesi, Słowenia, Norwegia i Szwajcaria. Taka jest klasyfikacja. Przed grupa C. Zaczyna drużyna Słowenii. Domen Prevc. Pierwszy miał 213 metra. Teraz też wydawało się, że będzie lepiej, ale jest gorzej. Domen z upadkiem 190,5 metra. To będzie spadek Słowenii. To może być spadek Słowenii nawet na ostatnie miejsce. Bo tu i Słowenii jeszcze upadek. Noty. Kazachowie ze Estończykami. Artti Aigro 208 metrów w pierwszej serii. Artti Aigro krócej, ale z telemarkiem. 52,5 metra. Noty jest prowadzenie Słowenią, a prowadzenia raczej mogą te prowadzenie stracić. Teraz drużyna Czech w tym zakresie. 206 metrów. Teraz chyba będzie krótszy w większości rywali. Jest krótszy. 154 noty 19, 19,5 punktu. Wyraźnie przed, ale ponad 6 do Kończyków. Teraz drużyna Finów i szansa Harriego Oli, by drużynie Finów dać w tej chwili prowadzenie. Do tego celu potrzeba 202 metrów. Chyba zbyt nisko leci w tej pierwszej fazie, żeby odlecieć później. No tak. Odległość Harri Olli 191. Noty 19, 19,5. Drugie miejsce ze stratą 9,6 do Kazachów i Estończyków. Dokładnie strata więc 8 metrów.
Teraz Szwajcaria, no i ich szansa na przełamanie w kontekście walki ze Słowenią. Kilian Peier 205,5 metra, ale teraz Kilian Peier przepada. A więc Szwajcarzy bez szans na poprawę miejsca ósmego. Kilian Peier 137 metrów, noty 18, 18,5, no i wynik daleki od oczekiwań. Strata 80 prawie 4 punktów do Słowenii. Tymczasem drużyna Francji i Kanady. Matthew Soukup. W pierwszej serii Soukup miał 190 metrów. W serii finałowej 191,5. Noty nie za wysokie, 18, 17,5 punktu, ale jest miejsce trzecie. 20 prawie 9 punktów przed Czechami. No i drużyna Rosji, która też walczy o to trzecie miejsce w tym momencie. Dmitrij Wasiliew, 219 metrów miał w pierwszej serii. Teraz Wasiliew w serii finałowej chyba krócej, ale jedna z dłuższych odległości tej grupy, co warto podkreślić. Odległość 203,5 metra, noty 19, drużyna minimalnie przed ekipą Finów. O 0,3 punktu Rosja przed Finlandią, więc walka się zaostrzy w ten sposób. Teraz Norwegowie. Oni zamykają drugą grupę serii finałowej, konkretnie Johan André Forfang. W pierwszej próbie uzyskał Forfang 180 metrów. Teraz będzie lot dłuższy, więc Norwegowie wracają do gry w ten sposób. No, z upadkiem, ale 216 metrów daje i tak awans na piąte miejsce. Z telemarkiem byłoby miejsce czwarte. Trzeba było zaryzykować i to się Forfangowi prawie udało. Zaryzykował o tyle skutecznie, że wylądował daleko, zabrakło telemarku. Drużyna jest na piątym miejscu i teraz tego piątego miejsca będą na pewno starali się Norwegowie bronić. Na prowadzeniu Kazachowie z Estończykami, drugi Rosji, potem Finlandia, czwarte miejsce Francji i Kanady, Norwegia, Czechy, Słowenia i Szwajcarzy, którzy raczej już szansy na poprawę lokaty zbytnio mieć nie będą. Za chwilę rozstrzygnięcia w dzisiejszym konkursie.